Dzień dobry, witajcie, tu Paulita, witam w swojej kuchni. I słuchajcie, zbliżają się upały, a na upały jest sorbet truskawkowy doskonały. Ale zanim zdradzę Wam tajemnicę, jak go robić, zbliżam się do 100 subskrypcji. Słuchajcie, jesteście niesamowici. Dalej, jedźmy, rozkręcajmy się, niech wiedzą ludzie, jak się naprawdę w Thermomixie fajnie i szybko gotuje, przyrządza drineczki, desery, ciasta, dania różne. Także i Wy też obserwujcie i dalej piszcie, co jest nie tak, co jest tak, co jest super, co jest niefajnie. Cały czas czytam i patrzę, jak Wy reagujecie na to i biorę sobie z całego serca do swojego <laughs> serca Wasze wskazówki. Więc słuchajcie, no to zaczniemy sorbet. I na początek pokażę Wam, że wpisując słowo sorbet znajduje się 44 wyniki aż. Mamy różne sorbety. O, mnie bardzo też zachęca rabarborowo-truskawkowy, ale to dzisiaj zrobimy sobie tylko sorbet truskawkowy. Jest jeszcze z papai, z pomarańczy, gruszkowy, banana z wiśniami, ze śliwek, cytrynowy, no i jeszcze inne, inne. Ale dzisiaj zajmujemy się sorbetem truskawkowym. I teraz składniki, które potrzebujemy do sorbetu, to są truskawki. Mamy sezon truskawkowy, tylko do tego sorbetu truskawki sobie zamroziłam. Dobrze jest też je chwilę wcześniej wyjąć, żeby one, bo są takie duże. I słuchajcie, najlepiej też, żeby były pojedyncze, żeby nie były zbite w takie większe kawałki. Tylko, no ten to nie jest jakoś tam mega większy, ale zdarzają się takie bryły, więc mamy truskawki, banan i cukier. I to jest wszystko, co potrzebujemy do sorbetu. Robimy swój sorbet, wiemy co jest, składa się z 3 składników i naprawdę robimy i jemy, tak? Więc co? Rozpocznij gotowanie. Wsypujemy 60 gram cukru. Powiem Wam tak, ogólnie według mnie w tych przepisach jest cukru troszkę za dużo, więc ja tak daję może do sorbetu troszkę więcej niż połowę, ale ogólnie tak w przepisach daję połowę. No tu damy no z 40. No 40 mówię, a jak zwykle przeholowałam, no ale to już wiecie, że u mnie to tak działa. No i zakładamy miarkę, oczywiście na pokrywę i teraz w tym momencie robimy obroty 10, 6 sekund, bo robimy cukier puder oczywiście. Gotowe. Teraz dodajemy truskawki. I to jest, o, widzicie, cukier puder jest zrobiony. Musimy wytarować.
I teraz dodajemy truskawek. 450-500 gram. Ja tu mam chyba więcej, ale tak staram się je wrzucić, żeby właśnie, powiem Wam tak szczerze, na oko, bo robiłam dżemik, też zrobimy. I zostało troszkę truskawek, już bardzo późno wieczorem, bałam się, żeby one nie zepsuły się, bo po prostu no, z dnia na dzień potrafią się zepsuć. No mamy 472. Przycisk dalej, założyć miarkę z pokrywą. I teraz będzie bardzo głośno, ale to będzie trwało tylko 10 sekund, więc ja nie będę do Was nic mówić. Oddalimy się od Thermomixa, bo naprawdę ten hałas jest straszny. Obroty 8, przycisk, obroty 8. Widzicie? Za duże kawałki truskawek. Thermomix nie chce ruszyć. I silnik jest przeciążony w tym momencie i zablokowały się noże. Widzicie? Thermomix nam nie ruszy. Niestety któraś truskawka była za duża. Spróbujemy jeszcze raz. Tak się też zdarza. Jeszcze raz. Tym razem się udało. Teraz musimy zgarnąć truskawki. Popatrzcie, jak w ciągu tam było 10 sekund zmieliły nam się truskawki. Zgarniamy je kopystką. I teraz powiecie, no co? Po co ten banan? Niektórzy nie lubią banana, więc powiem Wam w tajemnicy, że można dodać białko z jajka. No tak, surowe. Najlepiej to, żeby te jajka były ze sprawdzonego źródła. A chodzi o to, żeby to wszystko się fajnie połączyło. Więc dodajemy banana albo to białko, tak? A, ja nie przeskoczyłam kroku, bo wiecie, ja ten sorbet uwielbiam i robię go często. No to mamy banana na kawałki. I teraz zamykamy i włożyć kopystkę, czyli ściągamy miarkę, wkładamy kopystkę i mieszać ją w trakcie pracy tem. 30 sekund, obroty 5, dobrze. I troszkę pomagamy. Thermomixowi troszkę pomagamy. Zazwyczaj chodzi o to, żeby zgarnąć z boku, żeby to dobrze wymieszać, tak? Żeby on był taki niezbity, tylko właśnie... Albo puścimy, ona powinna też sama się troszkę mieszać. Naczynie jest bardzo zimne, słuchajcie, zobaczcie, osadził się tu aż lód.
No i mamy zrobione, ale to nie jest taki sorbet marzeń tak naprawdę. No niby jest pomieszane, wszystko fajnie. Teraz Wam pokażę jeszcze taki mały patencik. Czekajcie, żeby nam się wszystko tu udało. Tego w przepisie nie ma, bo tu mamy już podawać, ale użyjemy jeszcze motylka. Słuchajcie, bo wkładamy motylek. Nie wiem, czy to dobrze widać, jak się wkłada motylek. Po prostu osadzamy go. Musimy tak sobie dobrze trafić. Zamykamy pokrywę i cofamy krok. Może to być 30 sekund, może to być nawet 15. Na obroty, pamiętajcie, przy motylku maksymalne obroty to są 4. Powyżej 4 motylek może się połamać. Tu były obroty 5, przygotowując normalnie sorbet, a tu robiąc po swojemu tylko do 4, nie więcej. No i zobaczcie, co się później naciśnie. No i koniec. Można to puścić jeszcze chwilę, ale mi się wydaje, że to już jest. Teraz całkiem inaczej ten sorbet wygląda. Jest super napowietrzony. Wychodzi z tego naprawdę bardzo duża porcja, bo taki by był tak jak z boku ten. Można go jeszcze na chwilę włączyć, ale ja myślę, że i tak go już zjemy. No i co? Nakładamy do miseczek. Można go udekorować oczywiście truskaweczką. Wiadomo, też wizualnie zachęcamy wszystkich do... Jak się podaje wizualnie też przy udekorowanej i tak dalej, to też lepiej smakuje, prawda? Ja już nawet nie będę spróbować tu na wizji, bo ja już wiem, jak to smakuje, więc słuchajcie, ja sobie już idę. Zobaczcie, jak garnek jest fajnie oszroniony. Efekt. No to co? To pamiętajcie, na upały sorbet jest doskonały, czy to truskawkowy, czy tam jaki sobie wymyślicie. Dziękuję Wam za to, że mnie tak obserwujecie. Dalej łapki dawajcie, najlepiej w górę. Pozdrawiam Was, buziaki. Pa!